Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Usłyszeć Dzieci. Dzisiaj odpowiem na pytania, które pojawiły się po emisji ostatniego z odcinków dotyczącego relacji rodzinnych. Jedno z pytań e, zawierało temat wakacji i tego, jaki jest odpowiedni moment dla dzieci, żeby mogły spędzać wakacje w oddaleniu od rodziców, z dziadkami na przykład, czy na jakichś wyjazdach, ale chciałabym opowiedzieć o tym, który to jest moment i jaki jest najlepszy czas na to, żeby dzieci mogły spędzać wakacje ze swoimi dziadkami. Kiedy my sobie przypomnimy jako już dorosłe osoby, trzydziestolatkowie, czterdziestolatkowie, ten czas, kiedy spędzaliśmy wakacje u dziadków, to kojarzy się nam na pewno jako taki czas sielski, spokojny, ciepły, miły. Często też są to wakacje gdzieś poza miastem. Niektórzy mieli tę możliwość spędzania czasu na wsi, gdzie było zupełnie inaczej. To był zupełnie inny rytm życia niż w wielkim mieście. Psychologowie są zgodni, zajmując się małymi dziećmi, w tym, że dobrze jest, kiedy małe dziecko spędza czas z rodzicami do trzeciego roku życia. To jest taki newralgiczny i bardzo istotny moment od pierwszego do trzeciego roku życia, kiedy ta bliskość rodziców jest ważna i kiedy dziecko przebywa z, z, właśnie z rodzicami. Po trzecim roku życia dzieci najczęściej już idą do przedszkola i to jest w ich rozwoju następny etap, kiedy pojawia się ta edukacja przedszkolna, która wymaga od nich zmiany i nawyków, i też ustosunkowania się do nowego środowiska, w którym funkcjonują przez większość dnia. I to jest też chyba dobry moment na to, że gdzieś w tej pomocy, w tej obecności wokół dzieci, w byciu z dziećmi pojawiają się dziadkowie, którzy na pewno niebagatelną rolę odgrywają także pomagając rodzicom zarówno w wychowywaniu, jak i opiekowaniu się dziećmi. Rodzice, realizując swoje obowiązki zawodowe, mogą liczyć często na pomoc dziadków i ta pomoc objawia się w tym, że dziadkowie spędzają czas wolny z dziećmi po przedszkolu albo przygotowują dla nich posiłki. I ten czas też dla dziadków, jak i dla dzieci to jest istotny moment, w którym zawiązuje się taka mocniejsza więź, relacja. Dziadkowie są y, bliżej dzieci i też mogą obserwować ich rozwój i taki bezpośredni kontakt. Ta relacja ma szansę wtedy na większe rozwijanie się i gruntowanie. Natomiast jeżeli dziecko nie chce tego kontaktu, czy nie chce tych wyjazdów do dziadków, spędzania czasu z nimi bez rodziców, to też nie możemy dzieci do tego zmuszać. Bo to nie chodzi też o to, że dziadkowie na przykład nie sprawdzają się w swojej roli, ale dziecko może ma taki temperament, że jest bardziej lękliwe, nieśmiałe i nie możemy powodować w nich takich lęków czy niepokoju dotyczącego oddzielenia od rodziców. Fachowo nazywamy to lękiem separacyjnym, który może objawiać się jakimś krzykiem, płaczem. Nie chcielibyśmy, żeby dziecko w takiej sytuacji rozstawało się z rodzicami, a jednocześnie zostawało z dziadkami. Rolą babci i dziadka też jest taki element w procesie wychowywania, w którym te postacie jako nestorzy w rodzinie oddają pewne takie dobre cechy czy też funkcje, które pełnią, spotykając się z wnukami, przekazując im doświadczenie swoje życiowe. Dziadkowie na przykład mogą majsterkować ze swoimi wnukami, dzielić się opowieściami. Babcia z kolei dla wnucząt jest kimś takim, kto dba o relacje interpersonalne, kto pokazuje taką intymność też rodziny. Dziadkowie przekazują poprzez swoje i zachowanie, i dbanie o relacje, o więzi w rodzinie, też pewne tradycje, wzbogacając właściwie więzi całej rodziny o te elementy odniesienia do swojej historii życiowej, do tego, jak to kiedyś było. Dziadkowie właściwie poprzez taką postawę też tworzą cały proces wychowywania, ale dbają też o to, by te relacje w rodzinie ciągle wzrastały i żeby trwały. Myślę, że dobrym rozwiązaniem jest też to, żeby małymi krokami wprowadzać pozostawianie dzieci u dziadków, dlatego że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy dziecko jest przygotowane do tego, żeby spędzić od razu z dziadkami cały tydzień. Jeżeli zostanie jedną noc lub dwie noce, musimy też pamiętać o tym, że być może na trzecią noc będzie już chciało wrócić do domu. Więc ważne jest to, żeby przyglądać się dziecku i krótkimi odstępami czasu też przygotowywać je do tego, że zostają na chwilę u dziadków, że zawsze mogą wrócić do domu, żeby nie od początku rzucać się na głęboką wodę i traktować wyjazd do dziadków jako coś trwałego i stałego, co zostało już postanowione i absolutnie tej sytuacji nie można zmienić. Dlatego że każde z naszych dzieci rozwija się indywidualnie, ma inne potrzeby i musimy przyglądać się też zarówno potrzebom, jak i możliwościom naszego dziecka. Dziadkowie też, nie znając dokładnie wszelkich rytuałów, czy też wszystkich spraw, które dotyczą dzieci, oni też muszą powoleńku nauczyć się tego, jak dziecko reaguje, co lubi, czego nie lubi, kiedy chodzi spać, jak zasypia. To są wszystko sprawy, które gdzieś z czasem mogą owocować jako, jako coś trwałego i takiego przemyślanego i wspólnie zorganizowanego, zarówno ze strony dziadków, jak i wnuków.